O nie, oby to nie był Mamo, mam 37 stopni. Chyba umieram. Zaraz sprawdzę, co to za choroba, co mam. O nie, śmiertelna? Jej, 2 tygodnie nie muszę chodzić do szkoły. Mamo, czuję się świetnie, a ten smog w przedpokoju już w ogóle mi nie dokucza. No, to zobaczymy, czy nie mam temperatury. Nie, babciu, nie mogę cię zarazić przez telefon. Ciekawe, kogo mi się udało zarazić. Mamo, daj mi syrop. Cześć, Jasiek, jesteś chory? To pa. Odhaczony. Dobra, to jeszcze 2 dni chorowania i 12 udawania. Cześć Marta, jesteś chora? To pa. Odhaczona. Przynajmniej w Minecrafta mogę grać cały dzień. Cześć Michał. Nie jesteś chory? No to dawaj, wpadaj do mnie. A, <laughs> mam nadzieję, że tylko alergia. Co? I mam połknąć te wszystkie tabletki? Niemożliwe, żebym zachorował przez przeciąg. To tylko teorie spiskowe. Dobra, to muszę być jeszcze chory w listopadzie, bo wtedy wychodzi Cyberpunk. <gasps> Żeby tylko nie przełożyli premiery. Znowu. <laughs> Plague Incorporated. <clears throat> A mogłem sobie dać wyciąć migdałki. Przykro mi jest, że omija mnie sprawdzian z fizyki. Nad! O, nie muszę chodzić przez 4 miesiące do szkoły, bo mamy kwarantannę? Mamo! Mamo! Już jestem zdrowy! Mamo, daj mi więcej syropu! Sprzedam chorowanie na 2 tygodnie za skórkę do CS-a. No nie, jak umrę, to się nie ożenię z Zuzią. Kaszel? Jest. Michałowi w testamencie zapisuję moje wszystkie figurki Lego, a Krzyśkowi dam konto do Robloxa. Gorączka? Au! Jest! Ech, gdyby było globalne ocieplenie, to nikt by nie chorował. Ból gardła? <clears throat> Jest. <clears throat> Nawet żelki smakują jak kaktus. Mamo, wystarczy już mi tego syropu. Jo.
Dawaj suba, lajka i komentarz. TYmonster!